Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Matt, to kolejny odcinek z gry Slime Rancher. Tak, to już kolejny z kolei, kolejny z kolei odcinek, ale tym razem, moi drodzy, zbliżamy się do premiery. Zbliżamy się do premiery, czyli wersji jeden zero, wyjście z Early Accessu. W końcu wychodzimy z Early Accessu, a więc gra będzie w końcu dostępna w pełnej wersji. Oczywiście pełna wersja nie przyniesie ze sobą jakichś ogromnych rewolucji, jak to sam stwierdził ostatnio jeden z twórców na Twitterze, ym, nie, że nie rozumie za bardzo tego wielkiego hype'u, bo też się cieszą, ale wersja jeden zero nie przyniesie praktycznie niczego nowego. Przyniesie nam po pierwsze to, że będziemy mie-, mogli zobaczyć, jak wygląda Beatrix plus minus. Oczywiście będzie jakiś tam artwork, jak pokazywałem w poprze-, poprzednim odcinku, jaki będzie na soundtracku. E, będzie... Um, co ja tam pamiętam? Będzie nowy tryb, yy, i to jest chyba Iron Mode, czyli taki hardkorowy z jednym życiem, o ile dobrze pamiętam. I w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o wersję jeden zero. Nic to więcej nie przyniesie. No i oczywiście wyjście z Early Accessu, wielce świętowane. Nic to nowego nie przyniesie. Wszystkie inne nowe rzeczy będą po jeden zero, czyli dopiero później, typu nowe gadżety z pustyni, um, um, inne tryby, nowe tryby gry jak Casual Mode, gdzie tar nie istnieje. E, tak więc to wszystko dopiero przed nami, jeszcze bardzo, bardzo długa droga do tego. Em, co dzisiaj? Co dzisiaj? W sumie nie mam tego pojęcia, co dzisiaj zrobimy. Będzie to jakiś specjalny mini odcinek, gdzie nie robimy prawie kompletnie nic, czekając na oczywiście wyjście gry z Early Accessu. Oczywiście przypominam, że jest to pierwszego sierpnia. pierwszego sierpnia to jest ta data, kiedy to wszystko ma wyjść z Early Accessu, to wszystko ma się już, ma się to już wszystko, jakby Early Access ma się już skończyć. Tak więc czekamy na pewno. Co dzisiaj możemy sobie dzisiaj zrobić, moi drodzy? Coś, czego nie robiliśmy dawno. Na przykład możemy sobie zobaczyć, ile nam brakuje do kolejnego poziomu. sto pięćdziesiąt, o mój Boże, siedemdziesiąt tysięcy nam brakuje. No dzisiaj na pewno tego nie zrobimy. Dzisiaj na pewno nam się nie uda. dziewięćdziesiąt siedem, sto dwa, sto... O, wow, ale dzisiaj są drogie, ale dzisiaj są nam tylko sześć godzin. Ile? Najdroższe są mozaiki. Przypomnijcie mi, co jedzą nasze mozaik slime. Mm, mozaik slime jadają veggie, a ich ulubionym, zaraz sprawdzimy sobie w Slimepedii. Slimepedia nam mówi, że ich ulubionym jest, a tak, Silver Parsnip. Tak więc Nie tutaj, a tutaj. Wow, ależ nie wiem, czy było słychać, ale tak mocno nacisnąłem klawiaturę, że spację, że kurczę. No bardzo mocno. A co my tu mamy? Tu nic dla nas. Tangle slimy się w okolicy. Aha, bo tangle slimy jadają mięsiwo. Ja poprawcie mi, jeśli... Poprawcie mi, jeśli się mylę. Bo w sumie to bardzo dawno nie, bardzo dawno nie grałem w Slime Ranchera, muszę się wam przyznać. Zresztą zauważyliście pewnie ogromny wysyp odcinków z, z Lego Gwiezdnych Wojen, no i chyba się nie dziwicie, czemu dawno nie jadłem. Boże, dawno nie jadłem, wiecie. Tak, tak, tak mi już się... Tak mi już te jedzące tutaj slime dawno nie grałem, to już nie powinniście się bardzo dziwić. Tam się powinienem przejść. A że dawno nie grałem. No ile mam? Mam jeszcze... A, ten tak tak zginie. Mam jeszcze troszkę czasu. Zanim wybije... Wybije późniejsza godzina. Chodź, kuraczku. Będziemy miał chociaż kilka tangle slime'ów. A jak nie załapię parsnipu, ani żadnych innych... E, ani żadnych innych warzyw. Też jest bardzo możliwe. Derwisze. Derwisze mi są tu niepotrzebne. O, jest jakiś tangle plort. Przydatna rzecz, przydatna rzecz. Jest tangle slimy, tutaj też są. Mm, tak więc trochę tu mamy jakieś warzywka. Mogą być, jak nie znajdziemy parsnip. To będzie tu przydatna sprawa. Um, Silver parsnip. Gdzie jesteś, że jesteś? To jest chyba srebrna rzodkiewka, jak dobrze pamiętam z tłumaczenia. Ale tłumaczę, tłumacza się bawić nie będę. Przynajmniej dzisiaj, przynajmniej teraz. Hmm, gdzie są te? Tu jest dużo slime'ów mozaicznych. Jejku, nie mogę sobie przypomnieć, gdzie było... O! Dawaj pieniądze. To jakieś pieniądze. Nie mogę sobie kompletnie przypomnieć, gdzie były... No, w którym miejscu były te warzywka. Na pewno nie tu. To przy tym drugim wyjściu. O, jest kura fajna, ale... A w sumie. Chodź, kura. Kolorowa, przydasz się. O, dwa te plorty. Zawsze to, to jest tysiąc monet złotych więcej na koncie, prawda? Chociaż tyle. To w tą czy w tą stronę? W tą. W tą się wycofujemy. Zdążymy przed dwudziestą czwartą, mam nadzieję, wrócić do domu. Mam tam teleporter przecież ustawiony. Wiadomo się, to Hobsona jest nie dla nas. Bo my już ją czytaliśmy. Swego czasu. Wow, wszystkie są takie zdziwione. Tak więc... Im się nie dziwię. Zdziwione, bo nadchodzi sztorm.
Okej, idziemy dalej. No, nie znalazłem żadnej silver paczki, bo kompletnie nie pamiętam, gdzie one były. Są jeszcze nie gotowe? O, wow. No, kompletnie nie pamiętam, gdzie one były. Po prostu ni w ząb, ni... Nic. Wyjadacie te rzeczy, prawda? Potrzymajcie. A wyjadacie te, no to... Chociaż kilka mi dajcie. A wy oddawajcie te. A jeszcze wzbogacę się o te trzy tysiące, czy tam... A może... A może trochę więcej? Chociaż trzy tysiące bym się aż nie spodziewał. czternaście plus, no dwa tysiące. Jak to dobrze liczę. Plus, minus. Oczywiście trzeba mieć nadzieję... A tak, one są przecież tańsze. Trzeba mieć nadzieję, że cena nagle tej nocy nie spadnie, prawda? I, i się okaże, że... I się okaże, że możemy zrobić jeszcze więcej, dlatego jeszcze pewnie mamy dwie godziny, żeby coś tu zrobić. No. Tak to jest, jak się nie patrzy, co się ma w schowku. No, szczególnie tak to się kończy, jak się nie patrzy, co ma, to, co ma się w schowku. To a ja trochę tego towaru mam. No i cytryny. Cytryny są mi kompletnie niepotrzebne. Jak się okaże, że za chwilę Tangle Plot zostanie zdrożeją, to troszkę będę wyrolowany. Ale troszkę zarobię. To mnie bardzo cieszy. osiemdziesiąt dwa tysiące to już jest prawie dziesięć tysięcy zarobków w niecałe kilka godzin, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na nas. Musimy to sobie uświadomić. O, znowu bym się dał wyrolować temu, temu teleporterowi. Będę musiał go przerzucić. Będę musiał. Ale nie wiem, czy to zrobię. No a tam. W przyszłości na pewno. Dobra, mamy jeszcze jednego. Tu jeszcze za chwilę pójdę tamtym przejściem. Jeszcze cała godzina. Cała, nie cała, kto jak woli. Hmm. Kto jak na to patrzy. Dobrze, popatrzmy, czy tu nie ma jakichś... Jakichś... Nie, same... Same niekorzystne dla nas. I tak nie widzę, że nie znajdziemy tu już zbyt wiele. Nie w tą stronę. Jeszcze przejdziemy się w tą stronę, może znajdziemy coś ciekawego. Okej, zobaczmy. Nic kompletnie. No dobra, nie było tak źle. Nie było tak źle, zarobiliśmy troszkę pieniędzy, zawsze to coś.
Aha, no tak, teleporter jest tam. osiemdziesiąt dwa tysiące, zawsze to coś. Tak więc um, może po prostu nie będę przeciągał tego odcinka, nie wiadomo po co. I tak lepiej zarabiać w sumie poza odcinkiem, przynajmniej ja tak zawsze uważam, żeby po prostu was nie zanudzać. Na tym sobie ten odcinek skończymy. Zobaczmy co... A, o, tylko derwisze jeszcze drżały. Sobie od razu zatrzymam grę. Moi drodzy, nie będę przeciągał tego gameplayu, nie wiadomo po co. W następnym odcinku, gdzie będzie już wersja jeden zero, będziemy sobie sprawdzać te wszystkie nowości, których naprawdę nie będzie prawie w ogóle, ale będziemy starać się jak najwyżej teraz wbijać w tym klubie. Możecie także pisać propozycje w komentarzach, co chcielibyście, żebyśmy na, na naszym ranczu zmienić, ulepszyć, dodać. Tak więc zachęcam was do tego. Zapraszam do kolejnych odcinków z Slime Ranchera. Hej, hej, na razie, cześć.